Cześć, tu Mirek Kamieniarz. Dzisiaj pokażę Wam, jak się kładzie złoto na literach. Już jesteśmy na cmentarzu pod takim namiotem. Z tego względu, że złoto lubi bardzo fruwać. Pokażę Wam teraz, jak wyglądają litery jeszcze przed pracą. Wykułem je wcześniej, jakiś tydzień temu. A tutaj już mamy złoto położone wcześniej. A tu będziemy kłaść dzisiaj złoto. Mamy tak kocyk. Jak to mój ojciec zawsze powtarzał, dłut możesz zapomnieć, ale koc pod tyłek musisz mieć zawsze. Zdjęcie mamy taki kryształ. Taśma trzy M. Tak to wygląda. Bardzo eleganckie zdjęcie. Nowoczesne. Mamy zdjęcie już przyklejone. Jeszcze teraz trzeba obsylikonować tutaj naokoło, żeby ta taśma nie dostała wody i po prostu żeby to się nie odkleiło.